Dziękuję, panie marszałku, panie premierze, Wysoka Izbo. Pan prezes Kaczyński na ostatniej konferencji poświęcił mi dwie minuty. Panie pośle Kaczyński, wspomniał pan aferę Getback. No cóż, uderz w stół, a nożyce się odezwą. I wie pan, ale to jest coś, co obciąża pana, bo to pan wtedy rządził, pan te miernoty intelektualne i moralne wprowadził do Sejmu. Pan tym ludziom dał władzę. I wie pan, chciałbym panu powiedzieć, my również pamiętamy o aferze Pegasusa, o aferze Funduszu Sprawiedliwości, respiratorowej, maseczkowej i te afery zostaną rozliczone. Ale wie pan, pamiętamy również o aferze dotyczącej dwóch wież. I ja mocno liczę na to, że ta afera również zostanie rozliczona. Dlatego, panie marszałku, proszę o sprawdzenie kworum.
Dobrze, tak będzie, panie pośle, a ja mam po drodze taki wniosek jeszcze o to, żebyśmy się nie wyzywali od miernot i durniów z dwóch stron, bo to do niczego na pewno nie prowadzi i też chyba nie jest tym, czego oczekują nasi wyborcy.